Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Maciek. Właśnie wróciłem z wycieczki do kolegi Jacka. Jacek prowadzi kanał na YouTube pod nazwą Tropikalny Ogród. Zapraszam do subskrybowania. I razem z Jackiem zakupiliśmy pewnego dnia, zamówiliśmy z Francji, tak Jacek? Chyba tak. Zamówiliśmy sobie Maurelii Variegatę. Właśnie od niego odebrałem tego banana. Mamy w sumie do siebie niedaleko, bo chyba 90 km. Byłem na wycieczce razem z moim synkiem, z Kubą. Przejechaliśmy się, pozwiedzaliśmy, popatrzyliśmy, co tam Jacek ma, jak to uprawia, jak zimuje jeszcze rośliny. Ma tego zatrzęsienie, więc tym bardziej zapraszam do obejrzenia jego kanału. A tymczasem tutaj... O, <laughs> zaraz mi doniczka pęknie. Tutaj Maurelii Variegata. Słabo widać jeszcze <clears throat> te przebarwienia. Głównie tutaj na tym liściu widać takie ledwo, ledwo widoczne paseczki. Tutaj jeszcze na tym coś tam widać. Mam nadzieję, że z czasem te paseczki będą bardziej widoczne, że się rozrośnie. Ale nie tylko Maurelii przywiozłem. Pokażę Wam jeszcze co tam zdobyłem od Jacka. A więc tak. Bambusy. Pseudosasa japonica. Dosyć duża sadzonka. Dużo, spore kłącza. Plus do tego Yucca gloriosa zielona. Tutaj mamy bulwy, w sumie kłącza bulwy juki karolińskiej odmiany Variegata, czyli z białymi paskami, i kilka mniejszych sadzonek bambusa Fargesia rufa.
Zależało mi na tym bambusku, bambusiku? Bambusku. Na tych roślinkach, z tego względu, że trzymają się w kępie. Nie rozłażą się tak na boki. Można je spokojnie sadzić bez barier. To są sadzonki, które Jacek wcześniej wykopywał i ukorzeniał od swojej kępy fargesji. Jak widać, w kilku miejscach wypuszczały pędy i myślę, że można to sobie spokojnie jeszcze tu uciąć i podzielić na więcej części. Tak samo tutaj no dwie sadzoneczki, a te fargesje myślę tutaj posadzić. Tutaj przy ogrodzeniu. Tak, ten złom zniknie, na to się nie patrzcie. Tylko będę musiał tutaj jakoś to zorganizować. Trzeba odsunąć ten, zgrabić ten żwir. Chciałbym tutaj zrobić taką lekko podwyższoną, właśnie z takich kołków, tak jak tutaj zrobiłem, podwyższoną grządeczkę i tutaj przy płocie co kilkadziesiąt centymetrów posadzić sadzonki tej fargesji. Juka karolińska, no gdzieś się znajdzie dla niej miejsce. Gloriosa i Pseudosasa japonica. Jak widać, u Jacka też był ostry mróz. Liście poszły, no ale cały pęd jest zielony, żywy. Gdzieś tu widziałem, aha, no tak, no te pędy były pod ziemią i już idą, już rosną. Tylko ten już nie będzie rósł, bo Maciek go kurczę złamał w worku. Dobra, to nic. Także dziękuję w sumie za wszystkie roślinki, Jacku. Miło było się spotkać ponownie. I zapraszam tym razem do siebie. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się. Hej.